Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak można połączyć dwie bazy w Notion.
Tutaj mamy jedną bazę danych, gdzie jest wpis lekarzy i chciałabym ją połączyć z drugą bazą danych z listą przychodni. Teraz utworzymy tą drugą bazę danych. Klikamy slash database i w tym przypadku wybierzemy inline. Dajemy jej nazwę. Tutaj zmieniamy nazwę na przychodnia i teraz wpiszemy trzy przykładowe przychodnie. I teraz chciałabym wyświetlić dane tej tabeli przychodnie, tutaj w tej tabeli wizyty lekarskie. Aby to zrobić, korzystamy z Properties Relation. Klikamy tu plus i z menu wybieramy Relation i teraz wybieramy bazę danych, z którą chcemy ją połączyć. W naszym przypadku będzie to przychodnia. I tutaj już mamy właśnie nazwę, możemy ją zmienić. I teraz tak, jeżeli odznaczymy to two-way, to wtedy również ta relacja pokaże się w naszej bazie przychodnia. I tutaj możemy ją nazwać lekarze i klikamy Add Relation. I teraz widzicie, że automatycznie ta relation pokazała się tutaj w naszej bazie przychodnia. W naszej bazie wizyty lekarskiej, jeżeli sobie teraz klikniemy tutaj, to pojawią się nam dane z bazy przychodnia i możemy ją tutaj sobie wybrać w kolejnej będzie. Jak widzicie, że automatycznie lekarze, których przypisaliśmy do poszczególnej przychodni, pojawiają się również tutaj w tej bazie pierwszej przychodni. Teraz, jeżeli byśmy jednak zmienili, że nie chcemy, żeby to było two-way, jeżeli sobie teraz to odznaczymy, to to zniknie. Jak wydaje mi się, że to jest bardzo przydatne, dlatego wrócę to i odznaczę. Że właśnie będą lekarze. Funkcja Relation jest bardzo również przydatna, jeżeli na przykład chcemy połączyć dwie bazy, na przykład projekty i listy zadań. Teraz na szybko właśnie możemy sobie stworzyć tabelę, będą zadania. Na przykład, dobrze, teraz tworzymy drugą bazę z projektami i znowu klikamy slash data, wybieramy database inline. Możemy to nazwać jako projekty.
Projektu i na przykład możemy nazwać właśnie jak. I teraz tak. Teraz chcę w tabeli projekty wyświetlić wszystkie zadania, które są przypisane do danego projektu. I znowu skorzystamy z Properties Relation. Klikamy plus. Tutaj właśnie możemy albo wybrać z menu, albo jak zaczniemy tutaj w tym oknie pisać Relation, to tutaj nam się pojawi. Klikamy, wybieramy bazę zadania i znowu wybieramy, chcemy, aby również w tabeli zadania pojawiły nam się projekty, do których dane zadanie zostało przypisane, dlatego wybieramy Two-Way. Dajemy im nazwę, będzie projekt. Klikamy Add Relation i widzimy, że z automatu pojawiły się nam te dwie kolumny w tabeli projekty i zadania. I teraz tak, jeżeli ja w to klikam i pojawiają nam się tutaj wszystkie zadania. I na przykład wybieramy, że to będzie właśnie to zadanie, to, to. Przypisane są do tego projektu. I widzicie z automatu również tutaj w tej tabeli zadania pojawia nam się informacja, do którego projektu przypisane jest dane zadanie. Jeżeli chcemy zmienić dane zadanie, to wystarczy, że tutaj znowu klikniemy i wtedy klikniemy minus Unlink Page i możemy wybrać sobie nowe zadanie. Gotowe. Dajcie znać, czy korzystacie z tej opcji. Jeżeli podobał Wam się filmik i nie chcecie przegapić kolejnych filmików dotyczących Notion, zasubskrybuj mój kanał.